No. Cześć kochani, witam Was w pierwszym odcinku Fashion T V Power. W tym odcinku będą pokazane moje lakiery. Mało jest tych lakierów. Nie ma tych lakierów, to wystąpi niektóre czarne, takie, nie ma No, takie te lakiery mam. Bardzo fajne są. No, dobra, zaczynajmy. Pierwszy to mam w Eveline. Pierwszy raz kupiłam taki. Tutaj tylko to jest taki różowy. Evelyn. Evelyn pisze tak? To jest taki róż. On jest różowy, on jest akurat taki, taki neonowy. Neonowy? Dobra, to jest ten pierwszy mój lakier. Drugi mój lakier to jest koral. Koral. To jest taki, yy, taki niebieski, ale on na pewno się wygląda jak szary. Bardzo szary. Dobra, dalej. Yy, Fashion. Kupiony w Biedronce po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ponieważ nie chciało mi się jechać do różnych sklepów z lakierami się na przykład Eveline i takie te inne firmy, więc pomyślałam, że wpadnę sobie tam do Biedronki, mam na zakupy i kupię sobie po dwa lakiery. No i kupiłem się. Po jednym. Dobrze. Dalej mam trzy lakiery tej samej firmy, Stargear. I tu jest pierwszy pomarańczowy, pomarańczowy, drugi jest niebieski, drugi jest, a drugi jest zielony, tak? Taki widać.
Potem mamy, i one są kupione razem w takim jednym zestawie, no, w naturze w Tychach. Tak. Dobra, dalej. Essence mam lakier, taki. Nie patrzcie na moje paznokcie, bo one są bardzo nieładne teraz. Mi się taki lakier zmienił. Dobra, dalej, dokończam. Z Essence. To jest kolor, już wam mówię, to jest kolor, to jest numerek, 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 tu nie ma numerków. Nie wiem czemu, już wam mówię, jak to jest kolor. Łososiowy, łososiowy kolor. No, bardzo fajnie się sprawdza na paznokcie. Dobra, dalej. Jeszcze. Yy, zaczynam od Secret, Top Secret. Są bluzki, ubrania różne takie tam Top Secret, ale to są lakiery Secret. To jest akurat Secret, My Secret. I to jest Chunky Matte. No nie Polish. To jest fioletowy. Jak wam akurat tu piszę, o tu, taki mat piszę. Nie widzicie tego, no to powiedzcie, że tego nie widzicie. Światło mam. Mat piszę. To jest fioletowy. Bardzo źle się sprawdza, ponieważ jest do niczego. Ponieważ jest do niczego, w ogóle nieładnie maluje kolor. Tu mam taki, jak już kiedyś mówiłam, już nagrywałam filmik, ale jak zwykle mi nie wyszedł, ale ten też mi za bardzo nie wyjdzie, bo chyba nie mam dźwięku dobrego. No więc tylko będę pokazywać na razie. To jest z U B C. To jest taki lakier, który dostałam na urodziny w jakimś zestawie od cioci dostałam na urodziny. Tu mam dwie, w jednej firmie dwa takie lakiery. Ten są. One są bardziej blade są, ponieważ kupiłam na straganie w jakimś i one są takie, że nie zapomniałam całego paznokcia, jest taki blady kolor. Tu mam z Beauty. Beauty. To jest taki, że wam mówię, no, To jest taki pudrowy róż. Nie wiem, czy sprawdzę na pewno. Na paznokcie, żeby... Źle się sprawdzę na paznokcie, ponieważ jest biały. No. I jeszcze tylko dwa. Dwa. Nie wiem, Ewelin. Dobra. O, teraz to jest coś. Bez tego. No i Ewelin, tak? Dobra. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Dzisiaj było tylko czternaście lakierów, ponieważ za bardzo nie miałam, bo ich nie kupuję za bardzo. Na moim będzie pod tym, pod tym będzie link w dół i w następnym filmiku będzie o modzie pewną, tylko jeszcze dokładnie nie wiem jaki. Może być o modzie, bo ponieważ moda dla mnie to jest coś najlżejszego, ponieważ jak miałam pięć lat, yy, lubiłam się ubierać w buty mojej cioci, jak przychodziły na urodziny, na przykład na różne jakieś pożegnania, na jakieś te jakieś wesela jak były, to lubiłam od mojej cioci, jak miała na przykład ślub, to lubiłam jej brać buty, ona na boso tańczyła. Na przykład lubiłam jej brać buty, lubiłam chodzić w ogóle szpilki lubię, ale w moim wieku jeszcze nie noszę szpilek, więc dopiero się zacznę. <laughs> Dobra. Jutro jest niedziela. Gdy jest niedziela? Jest jutro który? Ósmy. Niedziela. Niedziela ósmy. Czyli jutro wam nagram może tak, albo challenge. Z na przykład. <laughs> Albo z limonką. Jeszcze wam nic nie mówię, żebyście byli zaskoczeni. Dobra, będziecie zaskoczeni, co wam nagram, ale subskrybujcie dobrze i komentujcie dobrze. Pa!